Stwierdziłem, że jeszcze pokażę ją w słońcu, bo ma naprawdę fajny odcień tego zielonego. Nie wiem, czy tutaj to będzie dobrze widoczne. Chociaż nie, chyba tak. Witam na kanale Egzotyczny Ogród. Dzisiaj zajmiemy się przesadzeniem tej oto araukarii. Jest to choinka, którą możemy trzymać w domu. Oczywiście zimować ją musimy w niższych temperaturach, pomiędzy pięć a dziesięć stopni, więc cały rok w mieszkaniu ona niestety nie wytrzyma, ale myślę, że każdy znajdzie gdzieś jakieś miejsce w jasnym garażu, ewentualnie innym pomieszczeniu, gdzie będzie mógł ją przez pewien okres czasu przechować. Ewentualnie możemy ją trzymać na balkonie do późnego lata, późnej jesieni, jedynie chroniąc ją przed mrozami i powinna sobie ona dać radę. Oczywiście po włożeniu do mieszkania musimy ją trzymać z dala od kaloryferów, bo nie lubi ona suchego powietrza. Powinniśmy ją też wtedy zraszać, tylko ze zraszaniem też musimy uważać, żeby to robić z rana, tak żeby nie pozostawiać jej do nocy mokrej. I co? Zabierzmy się za przesadzanie. Aktualnie rośnie ona w takiej malutkiej doniczce, w której została kupiona. Zaraz ją wyciągnę. Coś tego typu. Cena to jest tutaj czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, doniczka dziesiątka. Dobra, odłóżmy sobie. Już Wam zaraz pokażę, do czego ją przesadzamy. Jako kolejną doniczkę wybrałem coś takiego. Myślę, że będzie przeskok, powinno jej to wystarczyć do przyszłego lata. Myślę, że wtedy trzeba będzie ją kolejny raz przesadzić, bo lubią one dość duże doniczki, lubią cały czas wilgotne podłoże, więc zawsze przy większej doniczce przez dłuższy okres czasu to podłoże pozostanie wilgotne, nie będziemy musieli jej tak często podlewać i nie będzie ryzyka, że wyjedziemy na jeden dzień i roślina nam będzie powoli umierać. To co? Zabierajmy się za pracę. Jeżeli chodzi o jej podłoże, to zobaczymy, w czym w ogóle była uprawiana. Pewnie to jakieś podłoże kokosowe. Zaraz zerkniemy. Wyciągnijmy. Te dolne gałęzie w przyszłości będą powoli przysychać w miarę jej rośnięcia, a pozostawać zielone będą tylko te na górze. Zobaczcie na te korzenie. Tutaj jeszcze przerastane na boki. Już domagała się przesadzenia. Wysypmy sobie to podłoże.
O, i tak jak większość roślin w sklepach, zobaczcie na to. Przesadzona do większej doniczki, ale tu jest ten koszyczek z siateczki. A nie, nie jest z siateczki, to po prostu jest tak uformowany to podłoże kokosowe. Dobra, oczyśćmy to. O, zobaczcie, jak wygląda bryłka korzeniowa. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o to podłoże, to widzę, że tutaj część korzeni już była pognita. Dobrze, też część się złamało teraz, ale wydaje mi się, że nie zaszkodzimy jej jakoś bardzo. Ale akurat są dość kruche. Nie wiem, czy tutaj to białe, czy to jest mikoryza? No nie wiem, nie wiem. Dobra. Zabierajmy się za przesadzanie. Tutaj ta doniczka. Zobaczmy jeszcze, czy będzie to pasować. Jak najbardziej. Czas trzeba będzie uważać, bo tutaj korzeni za wiele ona nie ma. Ale myślę, że bez problemu da sobie radę. Na pewno odżyje teraz, bo widzę, że te tutaj częściowo były zgnite. To wszystko było zgnite. No, ale tutaj fajnie odrastają od boku, więc będzie ok. Jeżeli chodzi o podłoże, do jakiego go przesadzimy, to jest to ziemia ogrodowa z dodatkiem perlitu, jest tu też jakiś keramzyt i podłoże dla storczyków. Myślę, że dla niej będzie idealne. Zasypmy sobie doniczkę tym podłożem. Zasypałem mniej więcej do tej wysokości i myślę, że jak ją posadzimy w ten sposób, nie no, może jeszcze troszeczkę głębiej to zrobię, tak żeby ją bardziej osadzić, żeby jednak nie kiwała się teraz na boki. Rozgarnę to troszeczkę na boki i myślę, że będzie bez problemu. Tu jeszcze na tą stronę ten jeden korzeń wystaje, to możemy zrobić tego typu tunel. Myślę, że będzie idealnie. To co? Zabieramy się za zasypywanie. Tak to umieśćmy te korzenie, żeby one już sobie tam ładnie szły na boki. To może jeszcze troszeczkę zagłębię. O, myślę, że to będzie idealne. Bardzo się cieszę, że też zabraliśmy się za przesadzanie, bo wydaje mi się, że w tamtej doniczce mogłyby te korzenie po jakimś pierwszym przeschnięciu i następnie przelaniu większą ilością wody mogłyby one zacząć gnić. A gdyby te nowe korzenie wychodzące na boki przegniły, no to niestety ta cała roślina by umarła. Więc myślę, że tym oto przesadzaniem ją uratowaliśmy.
Możemy ją jeszcze delikatnie ugnieść, ale też niezbyt mocno, żeby nic tam nie pouszkadzać. I co? Możemy uznać, że roślinka została już przesadzona. W miarę na środku jest posadzona. No nie będę jej już przekrzywiał, żeby tam nic nie złamać. Pokażę Wam ją jeszcze w całości. W całości tak się prezentuje. Może jeszcze zabiorę tą podstawkę z ziemią i pokażę. O tak, obrócimy sobie. Dziwna, więc ciekawa. Powinno jej być teraz lepiej. Powinna być bardziej szczęśliwa. Te łodyżki tutaj na dole, one pewnie coś pousychają. Widzę, że ta tutaj jest chyba delikatnie złamana i już zaczyna coś tam gorzej wyglądać, ale góra powinna być naprawdę ładna. Jeżeli chodzi o nią, to możecie zobaczyć tutaj, że powoli zaczyna jej drewnieć pień, bo ona tak naprawdę z czasem będzie od dołu coraz bardziej drewnieć. I powinna też zwiększyć swoje igły w przyszłości, jak będzie już większa. To co? Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji, żeby nie ominąć kolejnych filmów, na pewno jej aktualizacji w przyszłości, oczywiście też kolejnego przesadzania w lecie. I co? Widzimy się następnym razem. Na razie, cześć, cześć!